Czy wiedziałeś, że jeden prosty nawyk pod prysznicem może mieć bezpośredni wpływ na twoją erekcję? Niezależnie od wieku? Brzmi zaskakująco, prawda? Wielu mężczyzn po 50., 60., a nawet 70. roku życia uważa, że pogorszenie erekcji to naturalna część starzenia się. Coś, z czym trzeba się pogodzić. Ale to nie do końca prawda. W rzeczywistości w wielu przypadkach problem nie leży w wieku, ale w krążeniu krwi, napięciu mięśni dna miednicy i stylu życia, który często przyjmujemy bez zastanowienia. Witaj na kanale Zdrowie i Życie, miejscu, gdzie rozmawiamy o zdrowiu w sposób prosty, bliski i pełen szacunku. Dziś opowiem o czymś, co lekarze specjaliści podkreślają coraz częściej. Istnieją techniki masowania i ćwiczeń, które możesz wykonywać podczas kąpieli, aby poprawić dopływ krwi do penisa i przywrócić naturalną, silną erekcję, nawet po 60. roku życia. Może dotyczy to ciebie albo mężczyzny w twojej rodzinie. Może zauważyłeś, że erekcja pojawia się wolniej, jest słabsza albo znika w kluczowym momencie. To bardzo powszechne. Ale nie jest to coś, z czym trzeba się pogodzić. Zanim przejdziemy dalej, jeśli ten temat jest dla ciebie ważny, zasubskrybuj kanał Zdrowie i Życie i napisz w komentarzu, czy chciałbyś, abyśmy omówili również naturalne sposoby na zwiększenie testosteronu. Dzięki temu będziemy wiedzieć, że te treści naprawdę Ci pomagają. Zacznijmy od czegoś bardzo ważnego. Erekcja to nie kwestia siły czy męskości, ale proces czysto fizjologiczny, który zależy od trzech kluczowych elementów: zdrowego przepływu krwi, prawidłowej pracy układu nerwowego i odpowiedniego napięcia mięśni dna miednicy. Kiedy te trzy elementy współpracują, erekcja pojawia się naturalnie, bez wysiłku i bez myślenia o tym. Kiedy któryś z nich zaczyna słabnąć, zaczynają się problemy, które wielu mężczyzn mylnie zrzuca na wiek. Dlatego zanim przejdziemy do technik, musimy zrozumieć, co konkretnie dzieje się w organizmie. W momencie podniecenia mózg wysyła sygnał nerwowy, który powoduje rozszerzenie naczyń krwionośnych w penisie. Krew zaczyna napływać do dwóch struktur zwanych ciałami jamistymi. To one działają jak gąbka, która wypełnia się krwią. Jednocześnie mięśnie znajdujące się u podstawy penisa i w okolicy krocza, czyli mięśnie dna miednicy, napinają się, aby utrzymać krew w penisie, zapobiegając jej odpływowi. To właśnie te mięśnie odpowiadają za to, aby erekcja była twarda, stabilna i trwała. Z wiekiem jednak kilka zmian zaczyna pojawiać się stopniowo, często prawie niezauważalnie. Po pierwsze, naczynia krwionośne stają się mniej elastyczne. To naturalny proces starzenia się, ale bywa przyspieszany przez stres, brak ruchu, nadciśnienie, cukrzycę, palenie, a nawet niewłaściwe nawyki żywieniowe. Mniejsza elastyczność to słabszy dopływ krwi. Po drugie, mięśnie dna miednicy tracą swoją siłę, tak samo jak traci ją biceps, jeśli przestaniemy go używać. A ponieważ większość mężczyzn nawet nie wie, gdzie te mięśnie się znajdują, tym bardziej ich nie ćwiczy.
Po trzecie, poziom hormonów, zwłaszcza testosteronu, naturalnie się obniża, co wpływa na libido, energię i szybkość reakcji organizmu. To wszystko prowadzi do sytuacji, w której erekcja może pojawiać się wolniej, być mniej stabilna, a czas jej utrzymania może być krótszy. Wielu mężczyzn reaguje na to frustracją, stresem, a czasem wycofaniem z życia seksualnego. I tutaj pojawia się błędne koło. Stres dodatkowo pogarsza dopływ krwi, co pogarsza erekcję jeszcze bardziej. I tak można utknąć w tym spirali, dopóki nie zrozumiemy, że rozwiązanie zaczyna się w ciele, a nie w umyśle. Dlatego techniki masażu i ćwiczeń, które omówimy w tym materiale, skupiają się dokładnie na tych trzech elementach: poprawie krążenia, wzmocnieniu mięśni i uspokojeniu układu nerwowego. A co najważniejsze, są to czynności, które możesz wykonywać samodzielnie, w domu, bez leków, bez sprzętu i bez wstydu. Wystarczy kilka minut dziennie. Zacznijmy od mięśni dna miednicy, ponieważ to one mają fundamentalne znaczenie w utrzymaniu erekcji. Mięśnie te znajdują się między moszną a odbytem, choć wielu mężczyzn nigdy świadomie ich nie napinało. Najłatwiej poczuć je podczas oddawania moczu. To te mięśnie, których używasz, kiedy próbujesz zatrzymać strumień. Jeśli spróbujesz na chwilę zatrzymać oddawanie moczu, poczujesz dokładnie obszar, który będziemy trenować. Ćwiczenia wzmacniające te mięśnie nazywają się ćwiczeniami Kegla i są jedną z najskuteczniejszych metod poprawy erekcji znanych współczesnej urologii. Jednak większość osób wykonuje je niewłaściwie, napinając brzuch, pośladki lub uda, zamiast skupić się na tej głębokiej warstwie mięśni. Dlatego najlepszym momentem na rozpoczęcie nauki ich kontroli jest czas kąpieli lub prysznica. Ciepło rozluźnia mięśnie, poprawia krążenie i ułatwia skupienie. Wystarczy, że stoisz pod ciepłą wodą i delikatnie napinasz mięśnie dna miednicy przez około 3-4 sekundy, a następnie je rozluźniasz. To powinno być powolne, świadome, spokojne. Nie chodzi o siłę, ale o kontrolę. Kiedy nauczysz się je czuć, kolejny krok to zwiększanie czasu napięcia oraz liczby powtórzeń. Teraz przechodzimy do masażu, który działa na drugi kluczowy element – krążenie krwi. Skóra penisa i okolice podbrzusza mają bardzo dużo drobnych naczyń krwionośnych, które mogą z czasem stać się mniej aktywne. Masaż wykonywany pod ciepłą wodą pomaga rozszerzyć naczynia, poprawić dopływ krwi i pobudzić zakończenia nerwowe. Nie jest to masaż erotyczny, ale fizjoterapeutyczny, mający na celu przywrócenie naturalnego przepływu. Delikatne, okrężne ruchy wzdłuż podstawy penisa, pachwin i dolnej części brzucha wykonywane przez 2-3 minuty pod ciepłą wodą mogą znacząco poprawić jakość erekcji już po kilku dniach regularności. Podsumowując, erekcja nie słabnie dlatego, że tak musi być z wiekiem. Słabnie dlatego, że ciało przestaje być stymulowane w sposób, który pozwala jej się pojawić, a to oznacza, że możemy to odwrócić. Nie od razu, nie z dnia na dzień, ale konsekwentnie, spokojnie i świadomie.
Kiedy mężczyźni zaczynają zauważać pierwsze zmiany w erekcji, najczęstszą reakcją jest zbagatelizowanie problemu. To normalne, starzeje się, to tylko zmęczenie, przejdzie samo. Niestety, takie podejście często sprawia, że problem się pogłębia. Erekcja to bardzo czuły wskaźnik ogólnego zdrowia. Jej osłabienie może być jednym z pierwszych sygnałów, że serce, naczynia krwionośne lub hormony potrzebują uwagi. Dlatego tak ważne jest, abyśmy zrozumieli, co tak naprawdę osłabia erekcję oraz jakie codzienne nawyki przyspieszają ten proces. Pierwszym kluczowym czynnikiem jest krążenie krwi. Każde zwężenie, sztywność lub osłabienie naczyń krwionośnych, niezależnie od tego, czy wynika z nadciśnienia, cukrzycy, cholesterolu czy stresu, wpływa bezpośrednio na penis. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że penis ma jedne z najmniejszych naczyń tętniczych w ciele, więc wszelkie problemy z układem krążenia objawią się tam dużo szybciej niż na przykład w sercu. Dlatego lekarze często mówią, że erekcja jest barometrem zdrowia naczyniowego. Jeśli zaczyna znikać, to sygnał alarmowy, a nie temat do wstydu. Drugim czynnikiem jest spadek testosteronu, który zachodzi naturalnie po 40 roku życia. Nie oznacza to jednak, że każdy mężczyzna musi stracić libido czy siłę erekcji. Problem pojawia się wtedy, kiedy styl życia przyspiesza spadek hormonów, brak snu, przewlekły stres, nadmiar cukru, alkohol, papierosy, a także brak kontaktu z bliskością i czułością. Testosteron nie jest tylko hormonem seksu. To hormon, który reguluje energię, pewność siebie, motywację i poczucie męskości. Kiedy jego poziom spada, organizm zaczyna działać wolniej, mniej intensywnie, mniej spontanicznie. Trzecim elementem są mięśnie dna miednicy, o których mówiliśmy wcześniej. Jeśli nie są używane, słabną. A jeśli słabną, nie potrafią utrzymać krwi w ciałach jamistych. To właśnie dlatego wielu mężczyzn zauważa, że erekcja pojawia się, ale nie utrzymuje się długo. To nie jest problem psychiczny. To problem mięśniowy i naczyniowy, który można ćwiczyć. Dokładnie tak samo, jak ćwiczymy ręce czy nogi. Ale być może najbardziej niszczącym czynnikiem, o którym rzadko się mówi, jest stres i napięcie nerwowe. Przewlekły stres sprawia, że ciało działa w trybie przetrwania. W tym stanie organizm ogranicza funkcje, które nie są potrzebne do przeżycia, w tym funkcje seksualne. Kiedy ciało jest zestresowane, napięte, zmęczone, mózg nie wysyła sygnału do rozszerzenia naczyń krwionośnych. To mechanizm biologiczny, który chroni nas od tysięcy lat, ale w dzisiejszych czasach działa przeciwko nas. Mężczyźni 50+ często noszą ogromne ciężary odpowiedzialności za rodzinę, finanse, zdrowie bliskich, dom. To napięcie, jeśli nie jest rozładowywane, dosłownie zamyka dopływ krwi do genitaliów. Teraz spójrzmy na mity, które wciąż krążą, a które potrafią spowodować jeszcze większe szkody.
Jednym z najpowszechniejszych mitów jest przekonanie, że erekcja zależy tylko od podniecenia. W rzeczywistości erekcja to w 80% reakcja fizjologiczna, a tylko w 20% emocjonalna. Oznacza to, że nawet jeśli chcesz, nawet jeśli czujesz pociąg, ciało może nie współpracować, jeśli mięśnie, naczynia i układ nerwowy są osłabione. Drugi mit mówi, że rozwiązaniem zawsze są tabletki. Oczywiście w niektórych przypadkach leki mogą pomóc, ale działają one tymczasowo, rozszerzając naczynia krwionośne tylko na kilka godzin. Nie wzmacniają mięśni, nie poprawiają zdrowia naczyń, nie regenerują organizmu. Jeśli nie zadbamy o źródło problemu, to z czasem dawki trzeba zwiększać, a efekty i tak słabną. Prawdziwa zmiana następuje wtedy, kiedy ciało odzyskuje swoją naturalną zdolność erekcji. Nie wtedy, kiedy ją sztucznie wymuszamy. Trzeci mit to już za późno. To absolutnie nieprawda. Mięśnie dna miednicy można wzmocnić w każdym wieku. Krążenie można poprawić w każdym wieku. Hormony można regulować poprzez styl życia, sen, oddech i aktywność. W każdym wieku. Mężczyźni po 60., 70., a nawet 80. roku życia odzyskują silną erekcję, kiedy zaczynają dbać o te elementy świadomie i regularnie. Ciało naprawdę ma zdolność do regeneracji. Potrzebuje tylko sygnału i konsekwencji. Wreszcie dochodzimy do codziennych nawyków, które najbardziej niszczą erekcję. Siedzący tryb życia i brak ruchu, jedzenie wieczorne i ciężkie kolacje, niedobór snu i przerwane noce, izolacja emocjonalna i brak czułości, tłumienie stresu zamiast jego uwalniania, używki stosowane dla rozluźnienia. To wszystko powoli, cicho i regularnie odbiera mężczyźnie jego naturalną męskość. Ale jest też dobra wiadomość. Tak samo jak te nawyki osłabiają ciało, inne mogą je odbudować. A w kolejnym rozdziale omówimy dokładnie, krok po kroku, co robić każdego dnia, aby erekcja naturalnie wróciła. Jak stosować masaż pod prysznicem, jak ćwiczyć mięśnie Kegla, jak odbudować krążenie i libido. Instrukcja praktyczna, codzienna, prosta. Teraz, gdy rozumiemy już, jak działa erekcja i co ją osłabia, możemy przejść do najważniejszej części – praktyki. To etap, w którym teoria zamienia się w działanie. I chcę, żebyś zapamiętał jedną rzecz. Nie musisz robić wszystkiego naraz. Wystarczy zacząć od niewielkich kroków, ale wykonywanych regularnie, najlepiej codziennie. Ciało uczy się poprzez powtarzalność. Tak, jak mięsień rośnie dzięki stałym treningom, tak samo erekcja wraca dzięki codziennemu pobudzaniu krążenia i wzmacnianiu mięśni dna miednicy. Zacznijmy od masażu pod prysznicem, bo to najprostsza i najbardziej naturalna metoda, którą można wykonać niemal bez wysiłku. Ciepła woda sama w sobie rozszerza naczynia krwionośne, rozluźnia tkanki i poprawia przepływ krwi.
To idealny moment, aby pomóc organizmowi skierować krążenie dokładnie tam, gdzie chcemy. Pamiętaj, to nie jest masaż erotyczny. To masaż terapeutyczny, którego celem jest przywrócenie naturalnej aktywności naczyń krwionośnych w obrębie podbrzusza, pachwin i podstawy penisa. Stojąc pod ciepłą wodą, połóż dłoń na dolnej części brzucha, tuż nad linią włosów i zacznij wykonywać powolne, okrężne ruchy zgodne z ruchem wskazówek zegara. Nacisk powinien być delikatny, ale wyczuwalny. Nie głaskanie, ale też nie ból. Masujemy nie tylko skórę, ale warstwy pod skórą, gdzie znajdują się małe naczynia odpowiedzialne za dopływ krwi. Wykonuj ten masaż przez około 1-2 minuty, następnie przejdź do okolicy pachwin. To miejsce, gdzie naczynia krwionośne wchodzą w obszar genitaliów. Delikatnie uciskaj i rozcieraj te okolice przez kolejne 1-2 minuty. Dopiero na końcu, już pod wciąż ciepłą wodą, przejdź do podstawy penisa, miejsca, gdzie mięśnie dna miednicy łączą się z ciałami jamistymi. Delikatne, powolne ruchy w kierunku od nasady ku górze pomagają ożywić krążenie. Kluczowe jest to, aby ruchy były spokojne, równomierne, bez pośpiechu. To nie jest ćwiczenie siłowe, to trening układu naczyniowego. Teraz przejdziemy do ćwiczeń Kegla, które wzmacniają mięśnie odpowiedzialne za utrzymanie erekcji. Jeśli dopiero uczysz się lokalizować te mięśnie, najlepszym sposobem jest wykonanie krótkiego testu podczas oddawania moczu, zatrzymanie strumienia. Mięśnie, które napinasz, aby to zrobić, to właśnie mięśnie dna miednicy. Ale ćwiczeń nie wykonujemy w toalecie. To tylko sposób na ich odnalezienie. Najprostsza wersja ćwiczenia wygląda tak. Napnij mięśnie dna miednicy na 3 sekundy. Następnie rozluźnij na 4 sekundy. Oddychanie powinno być spokojne, naturalne, bez wstrzymywania powietrza. To ważne. Oddech pomaga układowi nerwowemu się wyciszyć, a to sprzyja dopływowi krwi. Wykonaj 10 powtórzeń. To wszystko na początek. Po kilku dniach, kiedy poczujesz większą kontrolę nad napięciem, możesz wydłużyć fazę napięcia do 5-6 sekund, a rozluźnienia do 6-8 sekund. Pamiętaj, rozluźnienie jest równie ważne jak napięcie. Zbyt silne napinanie bez rozluźnienia może prowadzić do nadmiernego napięcia i przeciwnych efektów. To ćwiczenie jest jak trening serca. Powolny, świadomy rytm jest znacznie skuteczniejszy niż wysiłek na siłę. Jeśli będziesz wykonywać ten zestaw raz dziennie pod prysznicem, pierwsze zmiany zauważysz zwykle po 7 i 14 dniach. Nie jako nagłą, gwałtowną różnicę, ale jako większą gotowość organizmu do reakcji, większe uczucie ciepła i pulsacji w obrębie genitaliów, a z czasem i twardszą i bardziej stabilną erekcję. Ale na tym nie kończymy. Aby erekcja była naturalna i spontaniczna, potrzebujemy jeszcze odbudować równowagę hormonalną i zmniejszyć napięcie nerwowe. I tutaj nie mówimy o lekach, ale o prostych, codziennych praktykach, które wspierają ciało od środka.
Pierwszym krokiem jest sen. To właśnie w nocy organizm produkuje testosteron. Jeśli śpisz mniej niż 6 godzin na dobę, poziom testosteronu może spaść nawet o 20-30% i to w ciągu jednej nocy. Dlatego jednym z najskuteczniejszych naturalnych suplementów dla mężczyzny po 50 roku życia jest regularny, spokojny sen. Jeśli to trudne, macie pomoże prosta technika. Przed snem połóż dłoń na brzuchu i oddychaj powoli, licząc do 4 przy wdechu i 6 przy wydechu. To wycisza układ nerwowy i umożliwia zaśnięcie bez napięcia. Drugim krokiem jest codzienny lekki ruch. Nie musisz biegać, nie musisz chodzić na siłownię, wystarczy 15-20 minut spaceru dziennie. Chodzi o to, aby krew zaczęła płynąć swobodniej. Krążenie to życie. Im więcej je pobudzasz, tym łatwiej organizm kieruje krew tam, gdzie jest potrzebna. Trzeci krok to kontakt i czułość. To rzecz często lekceważona, a jednak niezwykle ważna. Bliskość fizyczna, nawet bez seksu, obniża poziom hormonu stresu i zwiększa poziom oksytocyny, hormonu odpowiedzialnego za poczucie spokoju i bezpieczeństwa. Wiele par po 50 roku życia oddala się od siebie nie z powodu braku uczuć, ale z powodu braku rozmowy i dotyku. Czułość jest częścią leczenia, a nie tylko przyjemnością. Jeżeli połączysz masaż pod prysznicem plus ćwiczenia Kegla, plus spokojny sen, plus codzienny spacer, plus czułość, ciało zacznie dosłownie odzyskiwać pamięć erekcji. To proces naturalnej regeneracji, powolny, ale głęboki. I chcę powiedzieć to bardzo jasno. To nie jest droga dla kogoś, kto szuka natychmiastowych efektów. To droga dla kogoś, kto chce odzyskać zdrowie od fundamentów. Kiedy mówimy o erekcji, bardzo łatwo jest skupić się tylko na jej fizycznym aspekcie. Ale tak naprawdę to, o czym rozmawialiśmy w tym materiale, dotyczy czegoś znacznie głębszego – zdrowia całego organizmu. Silna, stabilna erekcja jest nie tylko oznaką sprawności seksualnej. Jest sygnałem, że krew krąży swobodnie, że mięśnie reagują prawidłowo, że układ nerwowy jest spokojny, a hormony pozostają w równowadze. Kiedy erekcja zaczyna zanikać, to nie ciało zdradza mężczyznę. To ciało wysyła sygnał, że potrzebuje troski, ciepła, czasu i uwagi. I to jest najważniejsza lekcja z dzisiejszego materiału. Można tę równowagę odbudować, niezależnie od wieku. Nie chodzi o wielkie zmiany od jutra. Chodzi o małe kroki wykonywane konsekwentnie. Kilka minut masażu pod prysznicem, 10 spokojnych powtórzeń ćwiczeń Kegla, krótki spacer każdego dnia. Odrobina czułości zamiast pośpiechu, świadomy oddech przed snem zamiast zasypiania w napięciu. To właśnie te drobne, powtarzalne działania są fundamentem zdrowia mężczyzny po 50., 60., 70. roku życia. Ciało pamięta, ciało potrafi wrócić, ciało jest mądre. Potrzebuje tylko, żebyśmy wreszcie zaczęli z nim współpracować.
Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, jeśli poczułeś, że rozumiesz swoje ciało trochę lepiej, zostaw komentarz, podziel się swoją historią lub swoim pytaniem. Wiele osób myśli, że przechodzi przez to w samotności, a prawda jest taka, że tysiące mężczyzn mierzy się z tym samym. Rozmowa jest początkiem zmiany. Zasubskrybuj kanał Zdrowie i Życie, aby nie przegapić kolejnych materiałów, które pomagają odzyskać zdrowie, równowagę i pewność siebie. Dziękujemy, że jesteś z nami. Twoje zdrowie ma znaczenie. Tu, teraz. Każdego dnia.